Jesteśmy tydzień przed pierwszym zimowym wejściem na wieżę ciśnień we Wschowie. Zakładamy bazę pierwszą. E, temperaturę mamy minus pięć. Odczuwalna oczywiście minus dwadzieścia. E, e, atakował szczyt będzie póki co Dawid Gąsiorek. Dawid. Jak tam, e, jak to, co tam na, jak, jak szczyt e, <laughs> zachmurzony?
Przy tych warunkach widoczność jest ograniczona przy samym piku, aczkolwiek cały czas czekamy na zezwolenie od władz szczytu. Także kręcę nosem.
Dobrze. Czekamy na szerpów. Będziemy przygotowywali się, e, przygotowywali e, liny, całe sprzęty. E, póki co wracamy do ciepłej herbaty.